Mamy silne opady śniegu. Wczoraj było, była wiosna, były, były burze, a dzisiaj mamy atak zimy. Ale zabieliło, całe drzewa białe, deszcz zamienił się w śnieg i wszystko zabieliło się. Jest jeden przecinek dwa stopnia, jest bardzo mokro, ale się, ale się pomimo wszystko zabieliło. Ziemia musi być zimna i tyle. Sypie i napieprza tym śniegiem, masakra, powiem wam. Dach już biały, całkowicie, totalnie zabieliło. Na drodze klapa, no bo jest jeden stopień. Ale zabieliło. Jezu, masakra, już naprawdę, już jakby nie mogła być ta wiosna. No cóż, słuchajcie, w marcu jak garncu. I wyobrazić sobie, że, że to powiedzenie naprawdę się zgadza, no bo wczoraj była wiosna, było osiemnaście stopni, jeszcze burza była wczoraj pierwsza, bo grzmiało, nawet jednego pioruna złapałem, jak widzieliście wczoraj, a dzisiaj jest zimno i sypie śnieg. Masakra z tą pogodą. Jeszcze wyobrazić sobie, że to jeszcze w kwietniu nas czeka, słuchajcie. To jeszcze nie koniec zimy. Jeszcze nie koniec. Jezu, masakra po prostu. W niektórych miejscach, o, na przykład tu to już z jeden centymetr może być. Jak tujki przesypało. Jak gałązki jodły zasypane. O. I sypie, napieprza tym śniegiem. Ziemia biała. A ten, nawet płot jest biały, cała brama jest biała. A na drodze jest taka klapa, że jak to zamarznie, a zamarznie, bo dzisiaj będzie przymrozek w nocy, to ja nie wiem, będzie masakra. Jeszcze na dodatek czasem chwilami wieje silny wiatr. Ale to chwilami tylko. Czasem, ale... No i tak zawieje, o teraz wieje i zobaczcie, jak ten śnieg napieprza. Masakra po prostu. O matko jedyna. Się zima zrobiła. No i zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Masakra. No tu się kostka zabielać zaczyna. Ale przybieliło. Boże, jak wieje, masakra. Zima dosłownie powróciła i tyle. No, a wisienki mają pączki, a gałęzie całe białe. Ja nie wiem, co to będzie. Ta pogoda po prostu zniszczy to wszystko całkowicie.
Pogoda w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to naprawdę inny wymiar. A to nie tylko. Pogoda w ogóle w dwudziestym pierwszym wieku to inny wymiar. Wczoraj wiosna, burze, a dzisiaj śnieg. Do czego ten świat zmierza, to nie wiem, powiem. Całe tuje białe. Zaraz będzie ślisko, bo temperatura już spada. Jak wychodziłem z domu, to już było zero przecinek dziewięć, więc już spada. No. Tak samo, wierzba zasypana. A co my tu mamy? Tak jak wczoraj żem nagrywał. Czekajcie. A ten, a wierzba ma małe listki, które też są zasypane już niektóre, bo y, gałązki, zobaczcie, już się przybielają. Nie wiem, przymarznie. Mróz przymrozi dzisiaj te gałązki. Masakra. Tak samo z różą. Bo róża, bo róża też ma pączki. Czekajcie. Patrz, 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 jak zwiewa ten śnieg z dachu. Ale zawierucha, ja nie wierzę. Patrz, jaka zawierucha jest. Się drzewa bujają. Silny wiatr ze śniegiem. Zamieć śnieżna dosłownie zaraz będzie. Masakryczna ta pogoda. No, a róża też ma pączki, tutaj tak lekko widać. O, mam ten. Zobaczcie. Czekajcie. No, no naprawdę. Zobaczcie, jak to wygląda. Cały pączek jest w śniegu jeszcze stopionym. To wszystko pozamarza. Nie wiem, słuchajcie. Jezu, masakra. Hmm. Sypie i sypie. Nawaliło tego śniegu i, i sypie. O, a ten co, co tutaj był wczoraj? No ten mój drugi termometr wskazuje zero i osiem dziesiątych stopnia. Ale sypie, matko jedyna. Patrz, ile tego już jest. Patrz. Tyle śniegu jest. Boże, masakra.
O, cała kamera zawalona. Mokra. A to samo z lampą. Cała lampa jest też ten. Cała we, we w śniegu. Boże, jak to pozamarza, to ja nie wiem. A zaraz pozamarza, bo już jest zero stopni. Masakra, powiem wam, masakra jest. Dobra, to tyle.